Samochód jest naprawdę piękny, luksusowy i gdyby tak chcieć po prostu na własną rękę gdzieś pozwolić sobie, żeby taki samochód kupić, to nie wiem, ile trzeba byłoby zarabiać. No, na etacie byłoby pewnie bardzo trudno. Swoją firmę prowadząc, auto takiej klasy, no byłoby ogromnym obciążeniem finansowym, jeżeli chodzi o leasing czy kupno takiego auta. Tutaj w Duo Life, jeżeli rzeczywiście idzie się do ludzi i mówi o tym, że rozdajemy ludziom szansę i kolejne osoby korzystają, to można oprócz pięknych prowizji, wycieczek, które są fundowane przez firmę, odebrać też taki samochód. Jeżeli jesteśmy w tym skuteczni, to możemy cieszyć się tak pięknymi zabawkami, tak pięknymi autami, które jeszcze co 2 lata możesz wymieniać. Także jestem wdzięczny i bardzo dziękuję firmie Duo Life za tą szansę, którą mogę tutaj realizować.